Dzień dobry, 25 czerwiec, jesteśmy na polu kukurydzy w monokulturze wieloletniej. Na tym polu gospodarz reklamował powstanie odporności chwastnicy na nikosulfuron. Już jest koniec czerwca i wreszcie pogoda sprzyja rozwojowi wegetacji kukurydzy, no i chwastów w tej kukurydzy. Kukurydza osiągnęła, nie wiem, 1,20 m. Bardzo szybko rośnie, no ale chwasty również. Proszę spójrzcie, no dominuje komosa, ona już zagłuszyła wszystko, no ale widzimy tutaj chwastnicę, która jest przedmiotem naszych doświadczeń. Tutaj jest powój polny. Na poletkach, gdzie wyczyściłem poletko z komosy, będzie widać również inne chwasty jak iglice, kielisznik, może się tam zdarzyć jeszcze bodziszek. No to chodźmy do naszych poletek. To doświadczenie zostało założone po sygnale od rolnika, że chwastnica nie jest zwalczana przez nikosulfuron. Nie byliśmy pewni, czy to prawda, czy po prostu rolnik może popełnił jakieś błędy, więc szliśmy w ciemno. Zanim będę pokazywał nasze rozwiązania w doświadczeniu, dołożyłem jeszcze GARDO Gold Pak, którym stosuje się 2,5 litra Gardo Gold plus nikosulfuron litr. Proszę, o, i patrzymy. Zobaczcie, nie ma żadnej komosy. Chwastnica jednostronna, ta nasza nieszczęsna jest, no ja tutaj oceniam na 98-99% skuteczności. Ona już nie zginie, ale będzie się tutaj na dnie, w tym podszycie leśnym, kukurydzianym, będzie walczyć o życie. Ona nie stanowi żadnego problemu. O, tutaj jest młoda siewka kielisznika, który wzeszedł dużo po zabiegu. GARDO Gold Pak, bardzo dobre rozwiązanie, bardzo dobre, mocne na chwasty dwuliścienne i jednoliścienne. W tym doświadczeniu testowałem środki nasze, tak, testowałem środki nasze, środki konkurencji w czterech terminach. Termin pierwszy był doglebowo, przed wschodami kukurydzy i chwastów. Potem było w fazie wcześniej po schodach kukurydzy i chwastnicy, czyli od pierwszego do drugiego liścia chwastnicy. Kukurydza była ciutkę większa z powodów anomalii pogodowych, zimno, susza. Kukurydza Została przyhamowana i była uszkodzona, więc troszkę poczekałem, aż lekko się zregeneruje, żeby tutaj nie było fitotoksycznych objawów spowodowanych słabą kondycją kukurydzy. Następnie był oprysk w fazie kukurydzy 3-4 liście. No i inkryminowane sulfonomoczniki były pryskane jako ostatnie w fazie 5-6 liści kukurydzy. Następne, poletko 105. W tym samym terminie 3-4 liści kukurydzy zastosowałem elumis w dawce 1,5 litra na hektar. Proszę zobaczyć, jest dużo lepiej niż po zastosowaniu czystego mezotrionu. Typowe dla Elumisu zostawił kielisznika, który można traktować jako jeden z chwastów rdestowatych. Patrzmy, na horyzoncie jest bodziszek. Proszę. Bodziszek niestety nie. To nie jest herbicyd na bodziszka. No tak czy owak można powiedzieć, że możemy być zadowoleni z Elumisu, bo w sposób optymalny zniwelował konkurencję chwastnicy podejrzanej o odporność. Jak już wiecie z YouTube'a, po zastosowaniu Lumaxu zostaje tylko kukurydza. No i macie dowód. Lumax zastosowany wcześniej po wschodach kukurydzy w fazie 1-2 liści chwastnicy. Były też chwasty dwuliścienne, co oglądaliście na poletkach kontrolnych. Zobaczcie. <clears throat> Nie ma, nic nie ma. Wszystko wytłuczone. 109. Tutaj zastosowałem Gardo Gold Solo w dawce 4 litry na hektar. Zobaczmy, co się działo. Chwastnica no raczej jest w fazie szczątkowej. Ja tu dałem na 99% skuteczności. Ona się już nie podniesie, będzie się tlić tam na dnie przy gruncie. Jeśli chodzi o chwasty dwuliścienne, no pojedyncze komosy odbijają, schodzą, ale to nie jest żaden problem. A, chodźmy dalej, pokażę, co tam mamy. Kielisznik. Ale zobaczcie, ten kielisznik to nie jest kielisznik, który rośnie na tym poletku, tylko tutaj rośnie na ścieżce z boku, więc on nie był potraktowany naszym herbicydem. Ale zobaczcie, zobaczcie, to jest ciekawa sprawa. Tutaj był bodziszek, w czasie oprysku on już kwitł. No i tak został. Na następnym poletku będziemy obserwować działanie środków sulfonomocznikowych, które stosowałem w fazie 4-6 liści kukurydzy. Typowy termin dla stosowania na przykład nikosulfuronu. Tutaj zastosowaliśmy rimsulfuron.
W dawce 15 gramów substancji aktywnej. Proszę zobaczcie, tutaj jest niepryskane i tutaj jest pryskane. Jesteśmy 3 tygodnie po zabiegu. No raczej ta chwastnica będzie się rozwijać. Też zobaczmy, kukurydza będzie też blednieć, bo tu będzie walka o substancje odżywcze. Następnie ten sam środek, w tym samym terminie, 3 tygodnie temu, zastosowany w podwójnej dawce perzowej, czyli 30 gramów substancji aktywnej, czyli 120 gramów środka zawierającego rimsulfuron 25% i mały luk na niższą dawkę. No niewiele się różnią między sobą.
Niższa
Tak.
i wjeżdżamy w wyższą.
Tak. No tak czy owak, no patrząc na tą sytuację, można powiedzieć, no wydaje mi się, że jednak ta chwastnica z biegiem czasu w tej ilości no spowoduje obniżkę plonu kukurydzy, niestety. Nikosulfuron, formulacja 40 OD. Zastosowałem go w dawce litr preparatu na hektar. Proszę. No tu jest gorzej niż po rimsulfuronie w dawce 60 gramów środka na hektar. Czyli mamy odpowiedź, jednak rolnik miał rację, nastąpił problem uodpornienia się chwastnicy na nikosulfuron. Będziemy stąd pobierać nasiona, prześlemy je do laboratorium i tam w warunkach szklarniowych będziemy testować, w jakiej dawce nikosulfuron jeszcze potrafi zniszczyć chwastnicę i wykreślimy krzywą odporności. Dzień dobry, jesteśmy ponownie w miejscowości Mórka, niedaleko Śremu w Wielkopolsce. Pamiętacie z poprzednich filmów, pokazywaliśmy to miejsce, nawet rozmawialiśmy z rolnikiem, który stwierdził, że po zastosowaniu potrójnej dawki nikosulfuronu, on oczywiście w sekwencjach, no chwastnica nie została zwalczona. W zeszłym roku wzięliśmy nasiona i wysłaliśmy do laboratorium i stwierdzono głęboką odporność chwastnicy na nikosulfuron. Postanowiliśmy zrobić doświadczenie poletkowe. No i teraz jesteśmy w tym samym miejscu, 3 tygodnie po wykonaniu zabiegu nikosulfuronem. Oczywiście wcześniej tutaj wykonywałem zabiegi innymi herbicydami z całej gamy zarejestrowanych herbicydów w Polsce, nie tylko Syngenty. Zabieg doglebowy, zabieg wcześniej po wschodach, zabieg w fazie 3-4 liści kukurydzy, no i na końcu te nikosulfurony, które były w fazie 4-6 liści kukurydzy, kiedy chwastnica już miała tak też mniej więcej tyle, nawet już się rozkrzewiała. Spójrzmy tutaj. Tu jest fragment, który można ocenić, taki brzeg, to jest kontrola. Bardzo Fajne zachwaszczenie, bardzo dużo chwastnicy. Komosa jest też nie za gęsta, ale jest jej dużo. Z innych chwastów, proszę zobaczyć, piękna iglica, cudownie kwitnie, ale w dużym nasileniu jest strasznie groźnym chwastem. O! To jest nie kielisznik, ale rdestówka. Pięknie tutaj rośnie. Tutaj w głębi widać bodziszek, więc bodziszek sobie też nie radzi w konkurencji z innymi chwastami. Trzeba te inne chwasty wytłuc, żeby bodziszek rósł swobodnie. To jest żółtlica drobnokwiatowa. Tam jeszcze, o, proszę, pięknie kwitnie bodziszek. No i będziemy oglądać następne poletka i zobaczymy, co jest jeszcze fajnego z chwastów. Tutaj jest nasz Gardo Gold Pak. Proszę zobaczyć. Cudownie radzi sobie, świetnie radzi sobie z chwastnicą. Oceniam to na 99% skuteczności. Chwasty dwuliścienne, które tutaj były, oglądaliśmy z boku, no są w 100% wytłuczone. Nie ma bodziszka, nie ma rdestówki, nie ma iglicy. No, coś tam z chwastnicy zostało, proszę tutaj. No ale to nadal jest 99%. Spójrzmy na prawą stronę, to jest nasza właściwa kontrola. My się nie będziemy zagłębiać, co tam jest. W każdym razie jest burz. Dobrze, następny elumis. Dawka perzowa 1,5 litra na hektar. Proszę zobaczyć. Tutaj też bardzo wysoka skuteczność zwalczania chwastnicy. Ja bym tu dał 98% skuteczności, ale został nam całkowicie żywy, niezwalczony bodziszek. O, tutaj została jakaś tam niedobitek chwastnicy. Tutaj idziemy na stanowisko, gdzie zastosowaliśmy lumax w dawce 4 litry i to było w fazie 1-2 liści właściwych kukurydzy. Proszę zobaczyć, spróbuj znaleźć jakieś chwasty. Nawet skrzyp umiera. Jesteśmy na trzecim powtórzeniu z trzeciej serii naszych poletek. Jeszcze raz chciałbym pokazać, jak działały te herbicydy. Poletko numer 309. Tutaj jest nikosulfuron w dawce 2 litry na hektar. Zobaczcie. No nie wiem, ja tu daję 40% skuteczności. Podwójna dawka nikosulfuronu. Obecnie daję 40. Za tydzień dam 10. 310. Elumis, zobaczcie. Elumis. Zostały iglice. No nie, Karol, chodź dalej, chodź dalej. Tu. Coś chwastnicy zostało. Ja tu dałem 98% skuteczności. Idziemy, idziemy. Tu jest ścieżka. Dużo chwastów. No.
No zgadnijcie, co to jest, jak się nazywa? Na L. Stosuje się go w dawce 4 litry na hektar. No, to już nie będę mówił, co to jest, sami wiecie. Najlepszy środek do zwalczania chwastów kukurydzy.
Lumax.
Gardo Gold, ale pojedynczo, w pełnej dawce zalecanej 4 litry na hektar. Spójrzmy, co tam się dzieje. Widzieliście tam Gardo Gold Pak. No i warto było coś tam do tego paku dodać. Aha. I to był termin zabiegu 3-4 liście, 3-4 liście kukurydzy. Zostało troszkę chwastnicy, ale jest efekt bardzo dobry. Ja tutaj daję 95% skuteczności. Zostały też komosy. Proszę zobaczyć, chwastnica tak wyglądała jeszcze tydzień temu, a tutaj chwastnica próbuje przeżyć, regeneruje i wypuszcza nowe pędy, nowe źdźbła. Więc chwast... O, proszę zobaczyć tutaj. Tutaj chwastnica była słabiej uszkodzona. Tak wyglądała jeszcze tydzień temu. Teraz już wygląda tak. Czyli chwast, który nie uciekł nam spod siekiery, no może potem zagrażać. Tutaj wchodzimy już w sulfonylomoczniki. 3 tygodnie temu zastosowałem rimsulfuron w dawce 60 gramów środka. Środek formulacja 25 SG. No i nie zabiło tej chwastnicy, natomiast jest w sumie bardzo mocno ograniczona. Ja bym tutaj dał, no w tym momencie dałbym no z 75 do 80% skuteczności. Zobaczymy, co dalej. Tutaj na tym poletku jest zastosowany ten sam rimsulfuron, ale w dawce 120 gramów produktu na hektar. I patrzmy tutaj, no tu raczej jest, o to nie, tu jest błąd rozpylacza, tutaj chyba mi się na moment zapchał, no zostało tak jak jest. W każdym razie ja tutaj daję na 97, obecnie 97-98% skuteczności. Bardzo ładnie. Przechodzimy do naszego nikosulfuronu. Nikosulfuron, formulacja 40 OD, dawka litr na hektar. No, porównując do obiektu, gdzie nie stosowaliśmy herbicydów, no jest jakiś efekt, ale efekt chwastobójczy ja tutaj oceniam na 20%, nie więcej. I będzie coraz gorzej. Ta chwastnica będzie rosła i Silnie konkurowała o światło i związki mineralne z kukurydzą. Kukurydza będzie blednąć, będzie zdecydowanie niższy plon. Tutaj jest nikosulfuron w dawce podwójnej zalecanej. Tak jakby rolnik przejechał dwa razy. No jest gorzej, dużo gorzej. No ja bym tutaj dał skuteczność na 50-60%. Myślę, że udowodniliśmy, że to na tym polu rolnik rzeczywiście ma problem z odpornością chwastnicy na nikosulfuron. Będziemy tutaj jeszcze wracać, będziemy obserwować, co się dzieje dalej, jak bardzo ta chwastnica zagraża uprawie kukurydzy. No i pobierzemy nasiona i będziemy dalej w warunkach szklarniowych, laboratoryjnych oceniać stopień odporności chwastnicy na sulfonylomoczniki. No i będziemy szukać rozwiązania, które by przełamało tą odporność. Widzimy się tutaj na polu za każdym razem. No zdaje się, że pan jest zadowolony z tego rozwiązania, które zaproponowaliśmy w koło tego doświadczenia. Nie jest z tych poletek, gdzie chwastnica została, ale tutaj zastosował pan lumax.
No Lumax w wysokości 4 litrów na hektar. No jestem zadowolony, pole jest bardzo czyste, nie ma żadnych chwastów.
I to były trzy liście kukurydzy.
Tak, tak, bo to było w miarę późno.
Wcale nie było tak wcześnie. No, no.
Zabieg był wykonywany, nie był po wschodach zaraz kukurydzy. Poczekałem trochę, aż ta kukurydza trochę się wygoi po tych przymrozkach, bo jednak była bardzo uszkodzona i bałem się, że mogę jej zaszkodzić jeszcze bardziej.
Tak.
Jechałem później, ale jestem zadowolony. Po prostu kukurydza nie ucierpiała, a chwasty zostały, że tak powiem, zlikwidowane.
No. No, no.
Nie można porównać tego, co było w zeszłym roku. W zeszłym roku był jechany nikosulfuronem. Aczkolwiek nie było problemu z chwastami dwuliściennymi, została jednak ta chwastnica, nie?
Tak. Mhm.
No w tym roku to jednak było zwalczone. No jestem na tyle zadowolony.
No, trzeba jeszcze zwrócić uwagę, że oprócz tej, no wiadomo, komosę, lumax, no większość herbicydów kukurydzianych skutecznie zwalcza, ale tam były jeszcze iglice, były bodziszki, były rdestówki i
Tak, bodziszka w zeszłym roku nie zwalczyłem, nie?
no właśnie, a lumax zwalczył.
No został, tak. No w tym roku, tak, no w tym roku.
Co widać tam na załączonym obrazku. Na drugim końcu pola też oglądaliśmy, nie ma tam bodziszka.
Tak, no.
Myślę, że jeżeli pan się zgodzi, to w przyszłym roku też będziemy kontynuować, bo to jest dla nas prawdziwy poligon. To w zasadzie jest jedno z dwóch miejsc, gdzie stwierdzono odporność chwastnicy na nikosulfuron. Zbieramy sygnały od rolników i na pewno będziemy zbierać nasiona tego chwastu. Jeżeli warunki pozwolą, to nawet w warunkach polowych spróbujemy też robić jakieś doświadczenia poletkowe. Lumax świetnie sobie radzi, no ale trzeba mieć coś więcej w portfelu niż tylko jednego asa.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje? Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.